Witam Was, moi drodzy uczniowie. Dzisiaj przeczytam Wam bajkę, jak osierocony biedny młynarczyk staje się bogaty i szczęśliwy dzięki swojemu kotu. Posłuchajcie. Kot w butach czyta Agnieszka Kowalczyk. Biedny młynarczyk zapłakał nad swoim losem. Właśnie stracił ojca i jedyne, co mu zostało, to ten dziwny kot. Spraw mi strój, a uczynię cię szczęśliwym i bogatym, powiedział kot. Chłopiec nie miał nic do stracenia, więc za ostatnie grosze kupił kotu buty i ubranie. Pewny z siebie kot udał się do króla. Wasza wysokość, a dowód przyjaźni, mój pan śle ci ten skromny dar. Król, mile zaskoczony, łaskawie przyjął prezent. Od tej pory kot w butach w imieniu swojego pana stale odwiedzał króla i zanosił mu podarunki. Pewnego dnia polecił młynarczykowi wykąpać się w rzece. Wiedział, że miała tamtędy przejeżdżać karoca króla. Kiedy się wreszcie pojawiła, kot zatrzymał ją i opowiedział królowi, jak jego pan został napadnięty i okradziony. Król był szczęśliwy, że teraz może się odwdzięczyć swemu darczyńcy. Witam, król zwrócił się do zaskoczonego młodzieńca. Względy wielmożnego pana bardzo mnie poruszyły. Jestem szczęśliwy, że mogę pana poznać. Proszę pozwolić, że odwieziemy pana do jego posiadłości. Następnie król przedstawił mu swoją córkę. Zmieszany młynarczyk nie wiedział, co powiedzieć, jak wyznać, że nie ma nic. W co go wplątał ten szelma kot? Tymczasem kot w butach pobiegł co sił w nogach do zamku olbrzyma i oświadczył mu: twoja moc jest niczym w porównaniu z moją. Gniew i pycha odebrały olbrzymowi rozum. Aby udowodnić swoją siłę, na życzenie kota zamienił się w myszkę. Zanim zrozumiał, że to pułapka, przebiegły kot miał go już na szpadzie.
W ten sposób kot w butach przejął zamek. Zdumiony młynarczyk nadal nie zrozumiał sytuacji, w której się znalazł. Już, już chciał wszystko wyznać królowi, kiedy dostrzegł swojego kota pełniącego honory domu. Proszę, wasza wysokość, proszę do środka. Ma pan wspaniały zamek, zachwycał się król i poruszony skromnością tak hojnego i bogatego młodzieńca, bez chwili wahania oddał mu rękę swojej córki. Był to Kot w butach, czytała Agnieszka Kowalczyk.